I to, moi drodzy, był SAS Secure Tomorrow w wykonaniu Ryfin. Następnie czeka nas Jaseiken Necromancer w wykonaniu Kruskadera. Później jest Alex the Alligator 4 w wykonaniu Edwarda. W sprawie licytacji, które nie zostały jeszcze osiągnięte, mamy tego płaczącego w rogu Robloxa z zerowym stanem. Mamy Bloodstained Ritual of the Night, który ma stan 18 zł na 100. Mamy jeszcze GTA trójkę, nowe Adito, który ma stan 35 zł na 150 zł. Zostańcie z nami.
Ja jestem Kruskader, a to Necromancer lub Jaseiken Necromancer. RPG, o którym prawdopodobnie nie słyszeliście. Wydany tylko w Japonii na TurboGrafx 16. Konsolę, o której zapewne też nigdy nie słyszeliście. Tak czy inaczej, run całkiem krótki, bo praktycznie od razu się teleportuje na sam koniec gry i w ogóle dziwaczne rzeczy się dzieją. Zatem myślę, że możemy zaczynać. Więc 3, 2, 1, C. A, okej. Start, tak czy inaczej. Nazywam naszą postać, przełączam tekst na szybki i idziemy ku przygodzie. Więc fabuła tej gry. Fabuła jest taka, że dawno temu bogowie walczyli z demonami i stworzyli potężną broń zwaną Necromancerem. I teraz demony powróciły, sieją spustoszenie i musimy odnaleźć tego Necromancera. Ale nie będzie to konieczne. No i na początku musimy utworzyć ekipę. Czyli tam wybrać dwie postacie z pięciu dostępnych. Co ponadto, na konsoli TurboGrafx 16 domyślny kontroler ma opcję turbo, więc na wszystkie gry na tą platformę można używać turbo.
Ups, ups, nie chciałem z nim grać ponownie. Zatem będę używał turbo, żeby skipować tekst, bo tak jest szybciej. Okej, skoro mamy ekipę, to możemy zająć się pierwszym glitchem. A mianowicie, jeśli sprawdzę pole na mapie świata, gra będzie sprawdzała mapę lochów zamiast świata. Okej. Wow, perfect RNG. Nie było stać. Tak czy inaczej, teraz potrzebuję wyrzucić wszystko, co ma mój główny charakter, moja główna postać, tfu. I teraz, ups, sprawdzić to pole. O, zapomniałem. I teraz użyć przedmiotu moim głównym bohaterem, który nic nie ma na tym. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Teraz sprawdzę tę skrzynię i możemy wychodzić. I uprzedzając pytania, nie znam japońskiego wcale. I żeby runować tą kategorię, nawet nie trzeba znać japońskiego. Wszystko jest zawsze w tym samym miejscu. Jako, że nie miałem przed dojściem do skrzyni żadnych starć, możliwe, że to będzie PB. I spokojnie, za jakąś minutę to się naprawi. I mówię dosłownie minutę. Chyba dosłownie liczyłem to i była to dokładnie 60 sekund glitchowania. I Bryki ma rację. Weszliśmy właśnie w czwartą gęstość. Szkoda, że nie mamy narzędzi do modulowania mojej kamerki i głosu, bo też mógłbym się przenieść razem z grą w czwartą gęstość. Okej, za niedługo powinniśmy wrócić. O, there we go. Gra myśli, że zginęliśmy i odesłała nas z powrotem do miasta. Tak czy inaczej, spowodowało też to parę zmian w czasoprzestrzeni i teraz potrzebuję przeciwnika. I mnie niestety starcia... O! I jak widzicie, spotkamy tego cosia. To Ksanatch? Jakoś tak. Główny zły ostatni boss. I pokonamy go przez ucieczkę. Nie zadaje dużo obrażeń, ale jest bardzo drobna szansa, że rzuci czar i mnie rozwali. Ale tak się nie stało, więc... Wprawdzie jedna postać mi zginęła, ale...
I teraz wracamy. I pomimo, że stracę teraz kontrolę w momencie wejścia tutaj, z uwagi, że to japoński speedrun, czas jest liczony do końca napisów. No i teraz dowiadujemy się, że rozwaliliśmy demony, uratowaliśmy świat, GG. Ale jak mówiłem, musimy jeszcze obejrzeć napisy końcowe, zwłaszcza że prawdopodobnie będzie to PB, bo nie miałem zupełnie żadnych starć aż do dojścia do skrzyni, co nigdy mi się nie zdarzyło. Więc co mogę jeszcze o tej grze powiedzieć? Gra normalnie jest strasznym grindfestem i strasznie trudnym. Oglądałem znajomego, który zna japoński, jak to grał. Dodatkowa rzecz, nie ma do niej tłumaczenia żadnego. Jest tylko wersja japońska. A szkoda, bo grafikę ma naprawdę ciekawą. Jako że nie mieliśmy starć, nie widzieliście przeciwników, a design potworów jest tutaj naprawdę ciekawy. Jest tutaj sporo inspiracji twórczością H.R. Gigera. Nawet w napisach końcowych będzie dla niego podziękowanie specjalne. Okej, ja w międzyczasie pozwolę się napić. Także Kson, jakbyś chciał coś ogłosić, masz teraz trochę czasu.
Dziękuję Ci bardzo. Niestety nie mamy na tą chwilę żadnych donacji, ale przypominam o niezakończonych licytacjach. Jak do tej pory mówiłem, mamy smutnego Robloxa stojącego z zerowym kontem. Poza tym mamy GTA, który też nie jest zakończony. Możecie także wpłacać na Bloodstained Ritual of the Night, żeby na ostatnim bossie zostało użyte trzy różne. Dziękuję, to by było wszystko na teraz.
A, Roblox. Przypominam mi czasy, gdy nasz GSPS był w Rząśni i dzieciaki tam przychodziły grać w Robloxa. To były czasy. Tak czy inaczej, jesteśmy teraz w napisach końcowych i za chwilę powinny pojawić się podziękowania. O, special thanks to H.R. Giger. Jeśli nie kojarzycie kto to, nie pamiętam dokładnie, bo nie znam go, ale wiem, że miał coś wspólnego z Obcym, czyli z Alienem. I przygotujcie się z czasem, bo po wypowiedzi tej twarzy będzie już to.
I nie, nie wiem, co on mówi. I czas. Możliwe, że to było sub 8, a chyba właśnie 8 minut wynosi mój PB. Aż sprawdzę. PB mówi czat. Tak, moje PB to 8.08, więc 7.31, wow. No. GG. Także dzięki za oglądanie i mojego runa. Mam nadzieję, że wam się spodoba reszta maratonu. Wpłacajcie, bo wszystko idzie na dobre. Nawet nie wiem, jak to po polsku powiedzieć. Everything goes to a good cause. Tak czy inaczej, dzięki, że mogłem tu dla was to runować i do zobaczenia innym razem.